Witam Was bardzo serdecznie i mam dzisiaj dla Was małą niespodziankę. Ale na wstępie dziękuję wszystkim osobom, które subskrybują kanał oraz wspierają go na Patronite, także odbudowa Sanktuarium Chaosu może kiedyś będzie możliwa. A teraz patrzcie, co znalazłem. Mam tutaj święty pancerz. Unid. No i pewnie większość osób już wie, o co mi chodzi, a dla tych, którzy nie wiedzą, to jest tak naprawdę, jeżeli się dobrze wylosuje, najrzadszy pancerz w grze. Ale możemy wylosować moc Tyraela i mamy na to jedną dziewiątą szans. No i możemy wylosować moc Templariusza. No i na to mamy <laughs> osiem dziewiątych szans. Także zobaczmy, czy się uda. Generalnie bardzo się ucieszyłem, jak zobaczyłem ten święty pancerz, ale szanse na moc Tyraela są małe. A żeby jeszcze <laughs> nie przedłużać, to tak naprawdę ta moc Tyraela, e, no to raczej nikt jej nie używa, tak? Także zobaczmy, co to jest. Czy się uda, czy nie uda? <laughs> Raz, dwa, trzy. Uuu. No nie udało się tym razem. Moc Templariusza. A chciałem moc Tyraela. No nic, <laughs> jest to tak naprawdę też dosyć rzadki pancerz. No niestety nie najrzadszy w grze. No i za bardzo też nikt go nie używa. <laughs> Także miłego dnia życzę, wpadajcie na kanał. Zachęcam też do wspierania na Patronite. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć.